Siema, tu z tej strony Ink Noo-Noo X. Teraz już będę nagrywał Drake and the Wizards, czyli Draco i Czarodzieje. No to już zaczynam nową grę. Okej. Mam wybr- wybrać imię. No dobrze, niech będzie... No... No. Okej. W sercu starożytnego lasu Elidrim była ukryta wioska o nazwie Daurlai. Mieszkańcy wioski żyli w cichej harmonii z lasem i jego stworzeniami. Ale spokój został brutalnie zakłócony przez mrocznego czarodzieja, który zniewolił leśne istoty i rzucił straszne zaklęcie. Aby wzmocnić swoją moc, czarodziej wchłonął magiczną energię mieszkańców wioski, obracając ich w kamień. Przeżył tylko jeden młodzieniec, Drago. Nieświadomy ataku Drago spędził dzień w lesie, bezpieczny przed zaklęciem czarodzieja. Po, po powrocie znalazł wioskę ciemną i spustoszoną. Ale oślepiło go jaskrawe światło. Czarodziej białej magii z zapomnianej legendy, Daurlai. Legenda głosiła, że kiedy lasowi zagrozi zło, biały czarodziej wyznaczy strażnika. Mieszkańca Daurlai zamieniono w smoka, potężniejszego niż jakakolwiek istota w Elidrim. Ów szlachetny strażnik ochroni las, kiedy nastaną czasy ciemności. Draco wiedział, że jako jedyny pozostały przy życiu mieszkańcy wsi musi zostać nowym strażnikiem Elidrim. To był dopiero pierwszy krok w jego podróży. Jako smok był najsilniejszym stworzeniem w lesie. Jednak aby przejąć kontrolę nad legendarną mocą strażnika, będzie musiał wskrzesić starożytne relikty Elidrim. Tylko wówczas będzie gotów, aby stanąć twarzą w twarz z mrocznym czarodziejem. No dobrze. No to już rozpoczynam. Dobra. Jeszcze tutaj... Okej. Jakby co? Tutaj. Muszę tutaj zbier- zebrać. Chciałbym... Dobra. Okej. No dobrze. Ale nie czas na to.
No to rozpoczynam. Okej. Teraz znajduję się w lesie Elidrim. Muszę uważać na te ogrzebyki. No dobrze. Okej, ogień, spacja. Dobra. Dobra. Tak naprawdę ten smok ma na imię Drago. A nie Drake. Dobra. Lepiej mówić na niego Drago. Najważniejsze, że... Dobra. Co mam? Okej, już. Najle... Dobra, najważniejsze, żeby zebrać monety. No dobrze. Checkpoint. Dobrze. Dobrze. O, muszę uważać na kamień. Jeszcze te spikadille. Albo pancer, pancerniki. Lepiej powiem spikadille niż pancerniki. No dobrze, tutaj jest mocza moneta do zebrania. No. I atakuje. No dobrze. Dobra. Ciach. Ciach. Powiedziałbym, że... No. Że ta muzyka jest... Nie, nie, nie o to chodzi. Chodzi o... No dobra. O ten... O ten las L E G. Hmm. Muszę uważać w ogóle. No dobrze. Już zakończony. Pierwszy poziom zakończony. Dobrze. Dobra, muszę uważać. Już wiem, co, na co mam uważać. Okej. Jest. O, jeszcze. Czemu? Dobra. Okej. Jeszcze muszę uważać na smoki. Wrog, złowrogie, wrogie. Złowrogie smoki. Niech będą Stinflye. A, pancernik ginie. Znowu checkpoint. Gin byku.
No dobrze. Jest. O tak, smocza moneta do zebrania. Najważniejsza. Jeszcze na wredne smoki. Giń, byku. Dobra. Zdychaj, byku. O, jeszcze serce. Podwyższa, dobra. Nie żyjesz, nie żyjesz. Okej. Ała, cholera jest. Zobaczę, co tam jest. Nie wiem, po co mi to potrzebne. Nie, nie chcę mi się zebrać tego. Nie, nie będę tego zbierał. Mhm. No dobrze. Poziom trzeci. Nie, drugi zakończony. U, teraz już jest ta muzyka z chmur. Z nieba. Na czym chciałem powiedzieć? Co chciałem powiedzieć wam? Chodzi tutaj o to, że chodzi o kampanię z... Dlaczego? Nie. Okej. Chciałbym wam powiedzieć, że Draco to nie... Ma... Chodzi o to, że Draco jest niebieskim smokiem, który ma uwolnić jego mieszkańców od tej, od tej przeklętej zaklęcia, od złe, złowrogiego czarodzieja. Kurde, no po co ja zebrałem? Nie trzeba było. No dobrze. Najważniejsze, że... Chodzi o to, że Draco... Co miałbym powiedzieć? No dobrze. Chodzi o te serca w ogóle. Jeżeli utraci Dra ten nasz główny bohater Draco wszystkie serca, to już zginie. Jego życie... Nie, chodzi o to, że utraci jedną szansę w ogóle. O, jeszcze ulepszony pancernik. Nie wiem, jak to nazwać. Dobra, kremowy pancernik. Dobra, niech będzie kremowy. Ojej, kurde no. Kurde, dobra, jest. No dobrze. Kurde, na czym ja stanąłem w ogóle? Jeny, po co ja zebrałem?
Hmm. Ta, ta gra polega na tym, żebym... Chodzi o to, że... Hmm, że mam ziać, że Draco ma ziać ogniem na tych wszystkich przeciwników. Jakby wam... No... Tak chciałem wam powiedzieć w ogóle tutaj. Teraz muszę się skupić na kampanii. Już mam ilość serc, nie chcę mi się tego przyzbierać. Po co mi to? Oła! No właśnie, muszę uważać, żebym nie oberwał od tych złowrogich istot. Nie. Dobra, tak, istot. Złowro- złowrogich istot. Z tych przeciwników Draco. Tego niebieskiego smoka. No to. Już tam strzałka. Zakończone. Okej, jest. O kurde. Ładny widok. Z górami. Dobra. O, jeszcze na ten kamień. Nie da się zniszczyć kamienia. W ogóle. No dobrze. O, jeszcze węgorze. Jedny, węgorze. Muszę jeszcze uważać na węgorze. Dobra. Raz, dwa, trzy. O, jeszcze. No dobrze. Naciśnij. O kurde, oberwałem niestety. Naciśnij. Dobra, nie będę tego czytał. Muszę uważać na te złowrogie węgorze. Checkpoint. Udało się. Okidoki. Giń, pterodaktylu. Dobra. Taki żart. Kurde, no. Ała. Oberwał. Oberwałem niestety. Dobra, pozbieram jeszcze więcej. Ała, znowu. Cholera, muszę uważać. Muszę uważać. Dobra, już zgładzony. Dobra. Raz. Dwa. Trzy.
Może się zdarzyć, żebym... Żeby trzy razy pozio- wziąć ogień. Dobra. Zdobyta smocza moneta, doskonale. No kurde. Draco. Draco. No dobrze. Jest gotowe. Git. O tak. No dobrze. Serce zdobyte. Hmm. Niepotrzebne są mi te serca. Tak awaryjnie. O jedu, kurde, no. Dobra, nie będę tego. Ała, cholera. Durny pancernik. Jeszcze. Mhm. Okej. No dobrze. To było już na tyle z tego odcinka. Ciąg dalszy nastąpi. Nara.